Dzień dobry, dobry wieczór. My dzisiaj szybciutko.
Cześć mamy i taty.
Cześć. No to tyle. No to co? No to serdeczność, miłość, wdzięczność, pa. Czy coś jednak?
Ale co, masz jakiś pomysł?
No miałbym parę.
Słuchajcie, wczoraj mówiłam o przemocy, że przemoc emocjonalna to też jest przemoc. I powiedziałam na koniec, że trochę chciałabym wam powiedzieć, co sobie myślę, żeby wyjść z czarnej dupy. Bo my bardzo często, ja to w książce pisałam, że my od dzieciństwa niesiemy na plecach plecak. Do tego plecaka wrzucamy ziemniaki. Problemy to ziemniaki. Niezałatwione problemy to ziemniaki. I my ten plecak niesiemy przez całe życie. I on już jest bardzo ciężki, te ziemniaki już zgniły, bo długo je nosimy. I taka czarna, lepka maź kapie wam po nogach i bardzo ciąży na plecach. Przez te kartofle, przez te jakby niewybaczone sprawy, niezałatwione sprawy. I jeżeli nie umiecie sobie współczuć sami, to spróbujcie współczuć waszym dzieciom, że widzą was dźwigających ten plecak ze zgniłymi kartoflami. Wszystkie nieprzebaczone sprawy, wszystkie trudne sprawy, które ciągle miętlicie w sobie, gdzieś tam w środku, ciągle przeżywacie jeszcze raz, są zranieniem siebie ponownym. Te wszystkie przykre słowa, które usłyszeliście w życiu, usłyszałyście, to wszystko, jeżeli wy to ciągle do tego wracacie, to wy się jakby ustawicznie się mordujecie, męczycie się sami sobą, tymi myślami. I te myśli trzeba powyrzucać. A czasem nie tylko przeszłość, ale teraźniejszość, w której tkwimy, jest też dla nas rodzajem więzienia. Tylko zauważcie, że to jest więzienie z otwartymi kratami, z którego zawsze możemy wyjść. Oczywiście więzień pewnie jak wychodzi na wolność jest pełen lęk i obaw o przyszłość, o to jak będzie żył, gdzie będzie mieszkał, czy rodzina go jeszcze akceptuje, czy dzieci go pamiętają. I pewnie na początku jest mega, mega słaby i pogubiony. Ale jakoś daje sobie kopa i idzie do przodu. I robi wszystko, żeby do więzienia nie wrócić.
I myślę sobie, już przy okazji mówienia o pełni, że pełnia księżyca jest bardzo dobrym momentem takim energetycznym do wyrzucenia z siebie tych wszystkich wspomnień, zranień, toksycznych ludzi. I mówiłam przy okazji pełni, że warto spisać to sobie wszystko, nazwać, tak? Toksyczna siostra, toksyczna koleżanka, toksyczna tam, nie wiem, Hermenegilda, toksyczny Pankracy. <laughs> Powrzucać do tego słoika i pójść gdzieś w odosobnione miejsce i rzucić tym słoikiem o mur. Oczywiście posprzątać. A jest jeszcze taka metoda, że można wziąć kamień, największy i najcięższy, jaki znajdziecie, i napisać sobie na tym kamieniu moja przeszłość i wrzucić go po prostu do rzeki. Jeżeli za pierwszym razem wam nie pomoże ze słoikiem czy z kamieniem, potrzebujecie ponowić to i robić to dotąd, aż wam ulży i zaczniecie żyć w teraz. I bardzo ważne jest przebaczenie, bo przebaczacie wtedy sobie. Jeżeli przebaczacie komuś, przebaczacie sobie. Ja już raz mówiłam, żeby nie oceniać ludzi. To znaczy, że nie potrzebujemy karać tych ludzi, którzy nas skrzywdzili, tych katów naszych. Dlatego, bo jak mówi Ajahn Brahm, jeśli ktoś jest zły, to karma się nim zajmie. A ja często mówię, że pewnie jak pójdą do nieba, to tam jest taki długi stół z takim zielonym suknem i siedzą takie mądre głowy, które całe nasze życie nas obserwują i już one wymierzą tam karę w tym niebie i zdecydują, czy będzie piekło, czy niebo. Potrzebujemy tylko wybaczyć i wybaczyć dla siebie. I
Nie musi wybaczyć dla siebie. No.
sobie.
Sobie, wiecie co jeszcze z tym wybaczaniem? My to mówimy już od dawna i to od miesięcy. Cały czas to samo. Wybacz, ja to nazywam jeszcze zapomnij, wybacz sobie, zapomnij to sobie. Tak? Zapomnij sobie.
Zapomnij sobie wszystkie złe momenty w życiu i przestań je rolować.
I wiecie, co jest niesamowitego? My to mówimy tutaj na filmikach i to już wiele razy. Wybacz, wybaczenie, uwaga, wybaczenie nie uwalnia cię od wspomnień, ale uwalnia cię od tego człowieka. To nie jest, który coś ci zrobił. Wybacz. Sobie też wybacz i wybacz i zapomnij.
To nie znaczy, że nic się nie stało, to znaczy, że możesz iść do przodu. I słuchajcie, niesamowita rzecz, że są w ogóle, nie wiedziałem o tym, że są specjalne terapie. Niedawno, czy przedwczoraj zdaje się, nagle natrafiłem na filmik, w którym Blanka Lipińska, taka co pisze książki, ona mówi, że słuchajcie, ona była na specjalnej terapii, uwaga, ona była na specjalnej terapii, za którą płaciła tam jakieś pieniądze. To była terapia wybaczania i dopiero jak ona wybaczyła, to jej się życie zmieniło. Słuchajcie, czyli zobaczcie, czyli ona nie mówiła, że cała terapia, nie, nie terapia. Sam moment prawdziwego, głębokiego wybaczenia zmieniło jej podejście do życia. I to są specjalne terapie. Więc ta specjalna terapia, można pójść, wyjść teraz, bo teraz możesz wyjść, iść do lustra i sobie wybacz, i potem sobie spisz to, co Olimpia mówi, spisz sobie albo tych, których masz do wybaczenia, albo weź sobie całą tę przeszłość do przebaczenia i pierdzielnij do wody.
Można wyjść.
Wybacz, pozbądź się tego. Bo wiecie, jak tak chodzicie z tymi ziemniakami w tym plecaku, tak, o ten mi to zrobił, ten mi to zrobił, ten mi to zrobił, to potem wiecie, jakie są rozmowy, to są najczęściej rozmowy właśnie takie, a wiesz, że tamten mi to zrobił, tamten mi to zrobił, ten mi to zrobił, a kiedy ci zrobił? No 10 lat temu, tamten 11, to, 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 ja zawsze to, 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 to i to, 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 to.
Jak nie wybaczysz, to nie uwolnisz się od przeszłości i będziesz targał te ziemniaki.
A zrzucisz ten plecaczek i hop.
I przejdziesz do spokojnego, bezstresowego życia. Spokojnego, bezstresowego, bez obwiniania i bez gadania z durniami. Jest taka metoda, jest taka metoda na odpuszczanie, że bierzecie po prostu 16-kartkowy zeszyt i przez 7 dni,
7 razy 7 razy 7, 7, 7 piszesz, wybaczam wszystkim i tak?
nie, pisz, ja Olimpia, ja tam Joasia, wybaczam sobie radykalnie i raz na zawsze i na całe życie, że tam coś tam, coś tam, że coś powiedziałam, że się pogniewałam na tą osobę za to, że za tamto, że za siamto.
No ja, no tak.
Jeżeli będziesz potrzebować, to rób to przez 77 dni i pisz to 77 razy, ale wyrzuć to z sobie, a pisząc, tam są te połączenia, wiecie, te przyczłapy w mózgu, pisząc jeszcze lepiej uwalniamy się, czy w ogóle wykonując ruch, kiedy chcesz puścić myśli. Jest też taka metoda, że budzimy się, wyobraźcie sobie, że budzimy się rano, to się nazywa terapia łyżką chyba, czy łyżki, że budzimy się rano i mamy jakiś Kubeł energii, w zależności czy się wyspaliśmy, czy nie wyspaliśmy, czy coś nas boli, czy nie boli, czy mamy jakieś depresje, czy nie depresje, czy jesteśmy w wysokich wibracjach, czy niskich. Mamy jakiś zasób energii rano. Ileś łyżeczek tej energii. Była nawet kobieta, która mówiła, że dobrze by było, no może nie z dietetycznego punktu widzenia, ale na przykład jeść to samo na śniadanie codziennie, żeby nie podejmować decyzji, bo decyzja to jest jedna łyżeczka. I pod wieczór już czasem nie mamy energii, bo wszystkie już łyżeczki energii wyrzuciliśmy. Jesteśmy wtedy źli, obwiniamy się, krzyczymy na dzieci, na męża, bo za mało mamy tych łyżeczek energii. Mamy wtedy dużo więcej stresu, a na stres i na myślenie o przyszłości i stresie i rozpamiętywaniu trudnych słów, które was zraniły, też karmicie to wszystko łyżeczkami. Przebywanie z toksycznymi osobami też zabiera wam łyżeczki waszej energii i czasem po południu albo wieczorem wy już macie zero. Możecie owszem wziąć parę łyżeczek z następnego dnia, ale następnego dnia będziecie w kompletnej dupie, bo już nie będziecie mieli tych łyżeczek. Może być tak, że już nabrałaś z przyszłości tych łyżeczek do tego kubełka, łyżeczek energii, że nie masz siły. To wyrzuć przeszłość i wyrzuć toksycznych ludzi, durnych ludzi, z którymi przebywanie totalnie ci nie służy. I pamiętaj, jeżeli nie umiesz współczuć sobie, że tak masz, to współczuj swoim dzieciom. Wybacz dla nich.
Wybaczanie to nieprzywiązanie. Pamiętajcie.
Dziewczyny i chłopaki, wychodzimy z czarnej dupy. I mnich.
Jak coś nie wychodzi po waszej myśli, to robicie tak.
Puszczam.
No i
To w tłumaczeniu na polski znaczy puszczam.
tak.
Także zalecam puszczanie.
Miłości ci, wdzięczności ci.
Dobrego dnia.
Pełnego energii.